Niestety francuski nie jest tak łatwy jak angielski, w którym co to jedno słowo. We francuskim, jakby się uprzeć, możemy powiedzieć nawet, że co to kilkanaście słów. Tu wszystkie je sobie odpowiednio pogrupujemy, tak abyście już nigdy nie musieli się nad tym zastanawiać i aby to pogrupowanie gdzieś tam się działo z tyłu waszej głowy, kiedy rozmawiacie po francusku. Ja jestem Szymon, a kanał Języki Proste. Je vous invite. Najważniejsze jest właśnie na początku, czyli żeby zdać sobie sprawę, że co to nie musi być pytanie. Możemy zapytać, co jest ważne, a możemy powiedzieć, nie wiem, co jest ważne. I tak najlepiej sobie to grupować we francuskim na pytające co i niepytające. Tak będziemy to też robić my w poszczególnych rozdziałach. A niech pierwszym rozdziałem będzie właśnie to, co mamy teraz na ekranie. Musimy jakoś sobie to nazwać. Jaką rolę tutaj pełni słowo co? Gramatycznie pełni rolę podmiotu. I wiem, że nie wszyscy lubimy operować tymi słowami, więc zastanówmy się tak po prostu najłatwiej jak to możliwe. Jaką rolę ma to słowo co? Ono jest tak jakby wykonawcą. Mówimy, co jest ważne, a nie na przykład on jest ważny albo nauka jest ważna. To słowo co jest tak jakby osobą. I jak brzmi to pytające co, gdy jest podmiotem? Qu'est-ce qui est important? Więc zapamiętajmy cały zwrot, a ten niepytający musi być siłą rzeczy podobny. Nie wiem, co jest ważne. Je ne sais pas ce qui est important. Czyli znów na końcu mamy qui i ja polecam wam właśnie to sobie jakoś wyraźnie zaznaczyć. A więc już dwa słowa co mamy za sobą, przechodzimy do kolejnego rozdziału. Tym razem chodzi o dopełnienia bliższe i znów wyjaśniam, co to znaczy dopełnienie bliższe. Gdy weźmiemy słowo robić, może być po polsku, to od razu wstawiamy dalszy ciąg, gdy mówimy, co robimy. Na przykład robić pranie. I we francuskim jest dokładnie tak samo, po słowie takim jak faire od razu wstawiamy dalszy ciąg. Więc jeśli ten dalszy ciąg pojawia się od razu, to pytanie, co robisz, zabrzmi Qu'est-ce que tu fais? Znów zapamiętujemy cały zwrot. Rzeczywiście jest podobny do poprzedniego, dlatego pogrupmy to, co jest ważniejsze, to czym się różnią i znów to, co nie będzie pytaniem, musi być podobne. A więc nie wiem, co robisz. Je ne sais pas ce que tu fais. Więc w obu przypadkach mamy que, tam gdzie w poprzednim rozdziale w obu mieliśmy qui.
Da się to zrozumieć. Ale zanim przejdziemy do kolejnego rozdziału, jeszcze mała rzecz. Musicie wiedzieć, że zamiast qu'est-ce que da się powiedzieć jeszcze inaczej. Dlatego też o tym powiedzmy, potraktujmy to jako warianty dodatkowe. Można po prostu zapytać que. A więc krótko, tyle, że później musimy zastosować tak zwaną inwersję, czyli zamienić czynność z osobą i powiedzieć que fais-tu? I wtedy ma to takie samo znaczenie. Mamy jeszcze jeden sposób z użyciem słowa quoi. Wtedy z kolei jest ono na końcu i nie zamieniamy kolejności. Mówimy zatem tu fais quoi? Jeżeli jest to na ten moment waszej nauki za dużo, ja polecam zapamiętać ten nasz pierwszy, czyli qu'est-ce que, bo on jest najczęstszy. Następny rozdział nazwijmy dopełnienia dalsze. Ja to tak lubię nazywać, czyli wtedy, kiedy po jakiejś czynności, zanim wstawiamy dalszy ciąg, mamy jeszcze coś, czyli przyimek. To krótkie słowo, które jeszcze tam wstawiamy. Na przykład écrire sur, protéger contre, voter pour, głosować na i tak dalej, czyli te słowa, które są pomiędzy, to są przyimki. Niezależnie od tego, który to by przyimek nie był, zasada, którą teraz przedstawimy, jest ta sama, więc gdy pytamy, na przykład na czym piszesz, zapytamy sur quoi écris-tu? Tu się może zdarzyć inwersja, najważniejsze, żebyście zapamiętali to quoi plus przed nim właśnie ten przyimek i kiedy nie jest to pytanie, a więc gdybyśmy chcieli powiedzieć nie wiem, na czym piszesz, to mówimy tak samo, je ne sais pas sur quoi tu écris. Fajna sprawa, ta sama rzecz, łatwo to zatem zapamiętać. I przechodzimy do ostatniego rozdziału, czyli bezokolicznik. A więc gdybyście chcieli na przykład zapytać, co robić, a nie co robisz. Wtedy po prostu que, a więc que faire. Gdy jest to pytanie. A gdy nie jest to pytanie, a więc nie wiem co robić, powiemy je ne sais pas quoi faire. I tyle. To są wszystkie rzeczy, które powinniście wiedzieć. Teraz, kiedy mamy za sobą już teorię, zostaje to poćwiczyć, więc zapraszam Was na ćwiczenie. Przy pierwszych odpowiedziach będę trochę podpowiadał, później już bez mojego komentarza. Czego słuchasz? Qu'est-ce que tu écoutes? Ponieważ po écouter od razu mamy dalszy ciąg. Nie wiem, nad czym pracować. Je ne sais pas sur quoi travailler. No bo travailler sur i dopiero wtedy wstawiamy dalszy ciąg. Co się dzieje?
Qu'est-ce qui se passe? Używamy qu'est-ce qui, bo pytamy o wykonawcę. Nie rozumiem tego, co ona śpiewa. Je ne comprends pas ce qu'elle chante. A więc użyliśmy ce que, bo nie jest to pytanie, a po słowie chanter od razu wstawiamy dalszy ciąg. One nie rozumieją, co się dzieje. Elles ne comprennent pas ce qui se passe. Nie wiem, o czym mówisz. Je ne sais pas de quoi tu parles. Co tu jest takiego ciekawego? Qu'est-ce qu'il y a de si intéressant ici? Nie rozumiesz, co jest ważne.
Tu ne comprends pas ce qui est important.
I, co zabawne, on tu jest. Et, ce qui est drôle, il est là. O czym tak naprawdę marzycie? De quoi rêvez-vous vraiment? Zerknijcie do opisu, tam znajdziecie playlisty, może coś wam się jeszcze spodoba. A ja się z wami żegnam i do następnego razu. À la prochaine!